Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy na najmniejszym interfejsie Fortnite. To jest odcinek po prostu jakby część druga, bo w poprzednim odcinku grałem na największym interfejsie, a w tym odcinku gram na najmniejszym i naprawdę ten interfejs gigantyczny jest. Znaczy, Jezus, nie gigantyczny, tylko po prostu, nie, to po prostu takie małe, że ja nic nie widzę. Patrzcie, co to jest? Nic nie widać naprawdę, nie widzę, ile mamy FPS-ów, nie widzę końcówki meczu, nic nie widzę. Naprawdę, jak ktoś gra na takim, to ja w to nie wierzę. Oni to pewnie właśnie do challenge dodali, bo raczej nikt na tym nie gra. I będzie ciężko, więc polecimy sobie na stęchły skład. Będzie ciężko zobaczyć, gdzie mam jaką broń. Bo tu nic nie widzę, dosłownie to jest takie małe, że będzie ciężej niż na dużym, bo na dużym interfejsie wszystko widziałem i trochę tylko zasłaniało, ale teraz dosłownie nic mi nie zasłania, mam jakby pełny ekran, bez niczego, no. I zrobię jeszcze odcinek, że Fortnite, ale bez celownika, więc no. Fortnite bez celownika może być ciekawy. No, więc nagram taki odcinek. Jak przegram teraz, to no to mogę szybko przegrać, bo chyba wybrało w miarę dobrych graczy, ja słaby jestem. Więc jak przegram, to zagram tę drugą rundę po prostu. Tu już mam kroki. Co? A, dobra, nieważne. Dobra, leży. Nic tu dosłownie nie widzę. Nie widzę, jakie ja mam itemy, ani nic. Nie wiem, po co ja to postawiłem. Nic nie widzę, widzowie. To jest taki wielki ten interfejs. Mamy pompę. Nie, nie, to za ten. A nie, czemu ja znowu wielki? Ej, dobra, sorry ogólnie widzowie, ja się mylę. Pomyliłem się po prostu już dwa razy. Po prostu ten interfejs jest taki mały. Taki mini, po prostu najmniejszy interfejs, jaki się dało wybrać. I no. I potem sobie oczywiście zrobimy, że jakby bez celownika będziemy grać. Challenge i bez celownika będzie ciężko. No, bez celownika będzie mega ciężko, bo ja bez celownika pewnie nic nie trafię, ale dobra, spróbujemy. Okej. Gdzie tu są ludzie? Lód jakiś. W sumie. No dobra, idę po tamten lód. Ja nie widzę w ogóle, ile mam matsów.
Więc to jest problem, że nie widzę, ile mam maców. Dobra, wezmę sobie Tacticala. Wezmę Tacticala, ale jak znajdę zielonego, znaczy zieloną pompę zwykłą, to wymienię wtedy. Co mi przyniesiesz? Z Erisa ten skin? Bot, widzowie. Nie wiem, czemu mi dobiera boty. Bo jest tak, że albo mi dobiera boty, albo mi dobiera spoceńców i nie mam pojęcia, czemu mi boty dobiera. W sumie mało gram w Fortnite'a teraz. <laughs> Ale nie no, jeszcze tak na początek sezonu to mi w ogóle botów nie dobierało i nie mogłem nawet czasami 50. miejsca nie zajmowałem i nie wiem, co się dzieje na tym OG teraz, że mi boty, znaczy ja się cieszę w sumie, że mi boty dobiera, ale no. Dobra, ogólnie mamy kolejne krążki. Okej. Nikt nie przyniósł mi pompy zielonej, więc musimy jeszcze szukać typów albo po prostu skrzynek jakichś czy coś. 105. Dobra. Jest pompa, ale nie zielona, więc nie biorę. Prawdziwek. Prawdziwek jest lepszy ode mnie. Widzowie, on miał 1 HP! 1 HP, widzowie, ile trwa? Wiem, że ma S-fyny, jak chcecie z tego odcinek, to git. Mogę nagrać z S-fyny. Nie wiem po co. Znaczy shortsy nagrywam, bo wiecie, bo ja nie mam OG skinów, ale ten odcinek trwa 5 minut, dobra, to zróbmy tak w sumie, że zagramy, znaczy wejdźmy do lobby. Wejdźmy do lobby i zagramy sobie chwilę na tym najmniejszym interfejsie na jakiejś mapce, na kreatywie. No dobra, nie wiem na jakiej mapce, ale może na... Dobra, chodźmy na mapkę. Wpiszmy sobie, jak to się nazywa. The Pit. Na The Picie sobie zagramy, bo czemu nie?
The Pit, dobra, The Pit. Karnet sobie jeszcze w karnecie odbierzemy nagrody. Już z ostatniej strony, ale wiem, że już każdy ma prawie wymaksowany karnet, ale ja nie mam. Dobra, odbieraliśmy to. I karnet OG. Z karnetu OG odbieramy też ikonę gracza. I dobra. Czekaj, bo coś mi tu nie pasuje. No jeszcze ten plecak, dobra, muszę. No. I weźmy sobie innego skina, albo nie, skina nie. Weźmy inne kilo. No ten, jeszcze go nie testowałem. Kurde. Dobra, ja mam taki kaszel. Dobra, lecimy na The Pita. Publiczna jest. No i to. Po prostu sobie czekamy teraz. Burururu. Dobra, widzowie, dobiera no już rundę. Rundę. Dobiera rundę. Co to było? Nie no, zostawcie suba i łapkę w górę, jak chcecie więcej odcinków, bo też nie nagrywałem przez jakiś czas. Więc no, jak chcecie więcej odcinków, to no piszcie, piszcie, piszcie z czego, bo z Robloxa na pewno nagram, może dzisiaj jeszcze. Jakie może zazdroszczę tego skina. Tak bym chciał go kupić. Ale niestety nie kupiłem, więc słabo trochę. O, co on tu pokazuje? Billy Bounce. Dobra, widzowie. 9 minut. Nie.
Nie no, dobra, dobra. Dobra, widzowie. Lecimy. Dobra, bierzemy sobie po prostu spaza. Dobra, jak mamy spaza, bierzemy skara. Jak mamy skara, bierzemy rybkę. To i to. Jak mamy to wszystko, bierzemy snajpę, bro. I wskakujemy. I gramy na najmniejszym interfejsie. Nie wiem, czy on dostał heada, czy mi się... Co jest? Czemu nie buduje? Laga miałem. Ale on chyba heada ode mnie dostał, mi się wydawało, ale nie wiem, nie jestem pewny. Możecie też napisać w komentarzu, czy mnie lepiej słychać, bo... No bo ten nowy mikrofon mam i nie wiem, czy lepiej wy mnie słyszycie. Albo dobra, w sumie sobie obejrzę, nie musicie. Kurde. Od razu mówię, że jestem słaby. Fortnite, ale jeszcze mi Greedy tańczy. No, na pewno se kupił wczoraj, przedwczoraj albo dzisiaj. No w sumie tak jak ja, ale nie jest taki greedy. Fajne budowanie, że jest kucający mi hituje greedy za każdym razem, jak kogoś zabije. I co, nie jesteś taki dobry? No, no, no. Jesteś może dobry, ale nie aż taki, no, ja cię pokonał. Nie no, ale ten typ sobie pewnie myśli, że jest najlepszy, bo ma 1000 killi, no, no. Kurde no. Czekajcie, ja tylko coś sprawdzę. Dobra. Dobra, lecimy. No, żeby tak film trochę dłużej trwał, to jeszcze sobie pogramy.
Dobra, widzowie, no film trwa 12 minut. No dobra, widzowie, no to nie wiem, to widzimy się w następnym odcinku i cześć.